Mamy tutaj <clears throat> piłę już przygotowaną, żeby zrobić ten wylot tego, tej wentylacji u góry. Mam wkręty, wkrętarkę, piłę i tutaj jeszcze dziewięć łat. Myślę, że to mi starczy już do końca, żeby to dojechać. I się weźmiemy za następną stronę. Wkręty mam te regulowane, kupiłem. Akurat były u nas w hurtowni, to, to je wziąłem. Teraz bym musiał co najpierw tam z tamtej strony zacząć. Także poskręcam to. Będziemy się widzieć, jak już będę robił tą dziurę wentylacyjną. No i dobra, mam tutaj to poprzykręcane, ale tylko tak lekko załapane. Idę po teraz multifunkcyjną, poodcinam sobie te yy, końcóweczki. Chyba że wziąłbym sobie to normalnie motorówką, teraz trachnął. Ja, bo i tak papę będę wycinał. Dobra. Dobra i bajeczka. Zmieniam decyzję, jednak yy, przenoszę się na drugą stronę, startuję od, od początku, a yy, tutaj wentylację zrobię już jak będę, jak dojadę tutaj na górę. Także zmieniam koncepcję, bo teraz nie wiem dokąd tam dojechać, a przyjadę z ostatnią łatą, to będę wiedział wtedy dokąd dokończyć. Nawet jak mi łat nie starczy, no to wtedy będę mógł sobie już na miarkę od, od, odznaczyć, linię strzelić i będę wiedział, gdzie yy, sobie z tamtej strony te kontrłaty poodcinać i dokąd powycinać tą wentylację. Czekaj, to bym mógł sobie tu w sumie tamtędy przenieść. Graty. O. Dobrze, że ten daszek już jest, można chodzić.
No i wtedy co? Mógłbym w sumie teraz już tam iść i na miarkę odmierzyć i tu strzelić i, i się tym zająć. Ale to bez różnicy jak dla mnie, bo dziś tyle tutaj będzie wycięte tak samo jak tutaj. Trzeba będzie się dostać tutaj do kanalinicy i tyle. Także działam z drugiej strony. No to zabrakło mi łat. Cały mój zapas poszedł. Więc teraz tutaj wezmę sobie sam poprzecieram z tego co mam i, i ten. I powinno być spoko. Wyszło mi tam z obliczeń, że mi brakuje sześćdziesiąt sześć metrów bieżących łaty. To wezmę sobie to sam przetrę, bo tak za bardzo mi się pieniędzy nie chce wydawać. A teraz zresztą majówka to ja nie wiem gdzie bym dostał. To mam tutaj taki materiał, jest on cztery i pół ma, ale to go zaraz tu przerobimy. Przerobimy go zaraz. Mam nadzieję, że pójdzie sprawnie, sypko.
Dobra, przygotowuję, przecieram i, i będziecie patrzeć tutaj. Dobra, Szepan. Szepan się już napracował. Także muszę wymienić na moje stare kombi tu. Ta tutaj działa, więc może uda się przetrzeć. Także wymieniam piły. Ta dosyć fajnie dmucha, więc będę jechał na tamtej. Mamy to. Powinno styknąć. Także pomaluję. To przeniosę na słoneczko, pomaluję i ten. No i skręcam dalej.
Dobra, dzisiaj wykonamy sobie wentylację połaci dachowej głównej. U góry przy kalenicy. Będzie potrzebna nam do tego wkrętarka, piła i nożyk. Nadmuchawę wezmę, żeby obdmuchać później dach. Także odkręcę sobie te górne łaty i powycinam wtedy sobie tutaj, tak samo jak z tamtej strony, tutaj na tym, na dachu od garażu, żeby miało wywietrznik sobie tutaj to powietrze wy-, wylot. Także tak pojadę z jednej i z drugiej strony i się widzimy. Dobra, i teraz powycinamy sobie papę. Z jednej i z drugiej strony powycinam, tak żebym mógł najpierw tutaj na tych okapach wyjść sobie z kalenicą, z tą, z belką kalenicową, aż tam, o, tutaj do tej belki dojść.
Dopiero wtedy będę wyrzynał trochę, trochę dalej. Tutaj, tutaj nie muszę na, na okapie wy, wy, wycinać daleko, ale już poczekajcie, tu jest komin, mur jest, tu mamy, jak to tu jest? Aha, gdzieś dwadzieścia cztery centymetry. Mur się zaczyna tu, czyli gdzieś tu odtąd. Tu gdzieś jest już mur, więc tu odtąd będziemy robić dopiero wycięcie wentylacyjne. Tak no, dokładnie jakoś tak to było. No ale tu muszę wyciąć, żeby wy... wykroić deski później. To mnie beleczka stała na... Tak, tu mamy mur, tu się kończy mur, o. To tu już można wyciąć wtedy ładnie. Ładnie ten. Naszą belkę. Dobra, to tak jadę wtedy, wycinam do końca. Dobra, papa wycięta. Teraz nie pozostaje nic innego, jak tylko po prostu po dwóch stronach powycinać te deski, żeby zrobić szczelinę między krokwią po dwóch stronach. Jakbym nie miał tej krokwi po środku i nie byłaby ona tak jakby do czoła do krokiew, wystarczyła, jakby była pod spodem na przykład, że krokwie byłyby na kalenicy, to by wystarczyła tylko o, taka tutaj szczelina jak jest tu. No ale tu w tym momencie nam blokuje yy, ta kalenica, bo ją tutaj widać i nie ma przepływu, więc trzeba jest wyciąć po dwóch stronach. Dla każdej połaci osobno. I teraz co? Wytnę. Wytnę dziury i tyle.
O, czyli coś takiego. Czyli tu będzie miała wylot z tej strony, tu wylot z tej. I tak po całości tutaj powycinam. A później tam przy yy, między elewacją a podbitką też będzie dwa i pół centymetra mm, przerwy i powietrze, które tam wpadnie, sobie tu ładnie yy, wyleci i to jest bardzo ważny element całej konstrukcji dachu i trzeba go zrobić. Są też takie wywietrzniki połaciowe pod, pod papę, no ale no wiecie, są drogie, a to rozwiązanie moim zdaniem nawet jest lepsze, no bo przez całą szerokość dachu yy, mamy jakby tą wentylację, natomiast one są tylko tam powiedzmy punktowo, też to działa. To jest stary, dawny sposób, jak najbardziej prawidłowy. Dobra, to jadę po całości, wtedy dwa takie dziury robię. Dwie takie dziury robię. No nie ukrywam, trafiłem parę gwoździ, łańcuch do naostrzenia, ale mamy tutaj o wycięte po całości szczelinę i aż tutaj, aż tutaj do muru. Więcej nie trzeba, no bo tam już jest, tam już jest okap. Idę wam jeszcze pokażę wtedy, jak to wygląda od środka, żebyście mieli wiedzę, a później przyjdę, posprzątam i poprzekręcam sobie te łaty z powrotem. O, i teraz zobaczcie. Zobaczcie, jak tu jest wszędzie teraz wylot ładnie zrobiony. Tu aż mogłem trochę dalej jeszcze pojechać, ale tyle to już tam myślę, że nic się nie stanie. I tutaj po całości widać, gdzie jest światło. I po jednej, po drugiej stronie. Teraz jak tutaj yy, dajmy na to, będzie wycięta szczelina tutaj, te dwa i pół centymetra, później będą nabite yy, łaty dwa i pół centymetra i do tego membrana, bądź yy, sznurek, zobaczymy, ale raczej będzie membrana. dwa i pół centymetra sobie idzie, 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 idzie i tam sobie wylatuje. No a tutaj po prostu tyle wełny i jeszcze na krokiew wełna, ale wentylacja tutaj desek będzie jak najbardziej zachowana. No i to, mówię, jest bardzo ważny element każdego dachu. Nie można tego zamykać na szczelnie, no bo po prostu powietrze nie będzie miało gdzie uciekać.